Wyobraź sobie świat, w którym każda złotówka może oznaczać różnicę między przetrwaniem a walką. Co by było, gdybym ci powiedział, że ukryta rewolucja finansowa ma zmienić życie milionów Polaków? Kamera przesuwa się po gwarnych ulicach Warszawy, miasta pulsującego oczekiwaniem i niewypowiedzianym napięciem ekonomicznym. Cienie niepewności tańczą na twarzach zwykłych obywateli, z których każdy zastanawia się nad swoją finansową przyszłością. Jest rok 2025, a sejsmiczna zmiana ma przekształcić krajobraz ubezpieczeń społecznych w Polsce w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. System ZUS, ta złożona, często źle rozumiana sieć ubezpieczeń społecznych, był cichym graczem w życiu milionów ludzi. Ale teraz ma zająć centralne miejsce w dramacie finansowego przetrwania i strategicznego wsparcia. Od stycznia 2025 roku zaczyna się rozwijać subtelny, ale potężny mechanizm obiecujący koło ratunkowe tym, którzy żeglowali po zdradliwych wodach niestabilności gospodarczej. Odrzućmy kolejne warstwy tej finansowej tajemnicy. Dodatkowa korzyść w wysokości 2520 zł to nie tylko liczba. To promyk nadziei, strategiczna interwencja mająca na celu zapewnienie ulgi w świecie, w którym presja ekonomiczna nadal rośnie. Ale to nie jest zwykły dodatek. To przemyślana odpowiedź na lata wyzwań ekonomicznych, dowód zrozumienia przez polski rząd zmagań obywateli. Wyobraź sobie napięcie narastające w gospodarstwach domowych w całej Polsce. Rodziny tłoczące się przy kuchennych stołach, kalkulujące, mające nadzieję, zastanawiające się, jak ta nowa korzyść zmieni ich życie. Styczniowe odszkodowanie wsteczne z 2025 roku jest jak finansowa maszyna czasu, sięgająca wstecz, aby zapewnić wsparcie, które powinno być tam przez cały czas. Ale tutaj historia staje się naprawdę interesująca. Nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o godność. Chodzi o uznanie. Chodzi o uznanie cichych walk toczonych przez miliony polskich pracowników, emerytów i rodzin walczących o związanie końca z końcem w coraz bardziej złożonym krajobrazie gospodarczym. Mechanizm jest skomplikowany, niemal jak starannie zaaranżowany taniec biurokratycznej precyzji. Od maja 2025 roku zacznie płynąć dodatkowe 2520 zł, ale prace przygotowawcze rozpoczną się znacznie wcześniej. Styczeń 2025 roku oznacza pierwszy rozdział tej rewolucji finansowej z rekompensatą wsteczną, która wydaje się niemal jak dawno oczekiwane przeprosiny ze strony systemu. Kto na tym skorzysta? Wszyscy i nikt. Klasa robotnicza, emeryci, rodziny złapane w ekonomiczny ogień krzyżowy. Każda grupa odczuje skutki inaczej, ale równie głęboko. To uniwersalna lina ratunkowa, dostosowana do wyjątkowych wyzwań współczesnego polskiego społeczeństwa.
Ale czekaj. W tej historii jest więcej, niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Zmiany w ZUS to nie tylko korekta finansowa. To oświadczenie. Deklaracja, że w Polsce żaden obywatel nie zostanie pominięty. Żadna rodzina nie zostanie zapomniana. Żadna osoba nie zostanie uznana za zbędną w wielkim równaniu ekonomicznym. Napięcie rośnie z każdym mijającym miesiącem. Styczeń 2025 rok. Początkowa rekompensata. Maj 2025 rok. Pełne wdrożenie dodatkowego świadczenia. Ale prawdziwa historia kryje się w szczegółach, w życiu, które się zmieni, w nadziejach, które zostaną rozbudzone na nowo. Pomyśl o Marii, emerytowanej nauczycielce, która z trudem płaci rachunki za leczenie. Albo o Tomaszu, pracowniku fabryki utrzymującym czteroosobową rodzinę. Dla nich 2520 zł to więcej niż pieniądze. To koło ratunkowe. To uosobienie nadziei. To różnica między przetrwaniem a życiem. System ZUS zawsze był skomplikowany, labirynt przepisów i obliczeń, który mógł zdezorientować nawet najbardziej obeznane z finansami osoby. Ale ta zmiana jest inna. To przejrzystość. To wsparcie. To dotrzymana obietnica. W miarę jak zagłębiamy się w zawiły świat ubezpieczeń społecznych, odkrywamy warstwy strategicznego planowania. Każda przydzielona złotówka to starannie przemyślana decyzja, ruch szachowy w wielkiej grze o zasiłki społeczne. Wsteczne odszkodowanie od stycznia 2025 roku to nie tylko płatność. To przycisk resetu, szansa na naprawienie dawnych nierówności ekonomicznych. Nie można przecenić wpływu psychologicznego. Wyobraź sobie ulgę, nadzieję, odnowione poczucie bezpieczeństwa, które pojawia się wraz ze świadomością, że system działa dla ciebie, a nie przeciwko tobie. To transformacja wykraczająca poza liczby finansowe, dotykająca samej duszy polskiego społeczeństwa. Ale oto zwrot akcji i uważnie się przyjrzyj, ponieważ to właśnie tutaj historia staje się naprawdę wciągająca. Korzyść w wysokości 2520 zł to nie tylko losowa liczba. To obliczona odpowiedź na lata wyzwań gospodarczych. To starannie opracowane rozwiązanie, które uwzględnia inflację, koszty utrzymania i realne zmagania codziennych Polaków. Wdrożenie to arcydzieło biurokratycznej precyzji. Od skomplikowanych obliczeń po systematyczną dystrybucję, każdy aspekt został skrupulatnie zaplanowany. To jak oglądanie, jak skomplikowana maszyna ożywa, a każde koło zębate i zębatka działają w idealnej harmonii, aby zapewnić wsparcie tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Dla niektórych może to wyglądać jak kolejny program rządowy. Ale dla milionów to koło ratunkowe. Promyk nadziei w niepewnych czasach. Jasny komunikat, że system rozumie, że system się troszczy.
W miarę jak zbliżamy się do maja 2025 roku, oczekiwania rosną. Szepty stają się coraz głośniejsze. Obietnica ulgi finansowej staje się czymś więcej niż tylko obietnicą, staje się rzeczywistością. Ale pamiętasz pytanie, od którego zaczęliśmy? Co sprawia, że ta zmiana jest tak rewolucyjna? Dlaczego jest ważna? Odpowiedź leży nie w liczbach, ale w ludzkich historiach za nimi stojących. W odmienionych życiach, w odnowionych nadziejach, w przywróconej godności. To coś więcej niż korekta finansowa. To rewolucja społeczna, 1 złoty na raz. Ale historia na tym się nie kończy. Efekty uboczne tych zmian ZUS będą odbijać się echem w każdym zakątku polskiego społeczeństwa, tworząc efekt motyla transformacji gospodarczej, którego niewielu może naprawdę zrozumieć. Rozważmy lokalne gospodarki. Każda dodatkowa złotówka nie leży po prostu na koncie bankowym. Porusza się. Oddycha. Krąży w małych firmach, lokalnych rynkach, rodzinnych sklepach walczących o przetrwanie w coraz bardziej konkurencyjnym otoczeniu. 2520 zł to nie tylko liczba, to bodziec ekonomiczny ukryty pod maską wsparcia społecznego. Albo pomyśl o Januszu, emerytowanym górniku z Katowic. Jego dłonie, zrogowaciałe od dziesięcioleci ciężkiej pracy, teraz drżą z mieszanki nadziei i sceptycyzmu. Przemysłowe serce Polski zawsze znało walkę. Ale to wydaje się inne. To wydaje się uznaniem. Krajobraz psychologiczny się zmienia. To coś więcej niż interwencja ekonomiczna. To narodowy proces uzdrawiania. Lata niepewności ekonomicznej, cichego cierpienia, obserwowania powolnej erozji marzeń, wszystko to zaczyna się zmieniać wraz z tą jedną decyzją rządową. Ale bądźmy szczerzy, to nie jest dobroczynność. To nie jest jałmużna. To strategiczna inwestycja w potencjał ludzki. Każda złotówka to głos zaufania dla narodu polskiego. Oświadczenie, które mówi: widzimy was. Rozumiemy was. Jesteśmy oddani waszemu sukcesowi. Wdrożenie to klasa mistrzowska biurokratycznej precyzji. Wyobraź sobie skomplikowaną maszynę, każdy bieg starannie skalibrowany, każdy ruch obliczony precyzyjnie. System ZUS przekształca się z zimnej, bezosobowej biurokracji w koło ratunkowe. To metamorfoza obserwowana w czasie rzeczywistym. Komunikacja staje się kluczowa. Lokalne biura przygotowują się. Rozpoczyna się szkolenie. Każdy pracownik staje się nie tylko administratorem, ale posłańcem nadziei. Rozumieją ciężar tego, co nadchodzi. Czują oczekiwanie, zbiorowy oddech milionów czekających na ulgę.
Technologia odgrywa kluczową rolę. Platformy cyfrowe są aktualizowane. Kanały komunikacji są przygotowywane. Stare bariery biurokracji zaczynają się rozpuszczać, zastępowane przez przejrzystość, dostępność. Obywatel może teraz śledzić, rozumieć, przewidywać swoje korzyści z niespotykaną dotąd łatwością. Ale tutaj historia staje się naprawdę fascynująca. Nie chodzi tylko o natychmiastową ulgę. Chodzi o długoterminową transformację. 2520 zł to więcej niż miesięczny dodatek. To inwestycja w kapitał ludzki. To uznanie, że bezpieczeństwo ekonomiczne rodzi innowacyjność, kreatywność, nadzieję. Na uniwersytetach, w ośrodkach badawczych, w inkubatorach startupów w całej Polsce młodzi profesjonaliści obserwują. Widzą rząd gotowy do podejmowania odważnych kroków. Widzą system, który się dostosowuje, który rozumie zmieniający się krajobraz gospodarczy. To coś więcej niż wsparcie finansowe, to oświadczenie o przyszłości Polski. Społeczność międzynarodowa zwraca uwagę. Ekonomiści zaczynają analizować. Eksperci od polityki zaczynają studiować. To, co wydawało się lokalną interwencją, staje się potencjalnym modelem wsparcia społecznego w XX wieku. Polska wyłania się nie tylko jako odbiorca strategii ekonomicznych, ale jako innowator. Będą o tym pisać globalne czasopisma ekonomiczne. Sale konferencyjne w Brukseli i Berlinie będą omawiać to podejście. Zmiany w ZUS stają się czymś więcej niż polityką krajową, stają się studium przypadku adaptacyjnego wsparcia społecznego. Ale pod analizą na poziomie makro kryją się miliony mikrohistorii. Historie odnowionej nadziei. O marzeniach odkurzonych i przywróconych do życia. O rodzinach siedzących przy stołach obiadowych, nie rozmawiających już o przetrwaniu, ale o możliwościach. To nie przypadek. Ta interwencja, która nadchodzi w obliczu globalnych wyzwań gospodarczych, skutków pandemii i zmieniających się krajobrazów geopolitycznych, jest zarówno odpowiedzią, jak i deklaracją. Polska nie tylko przetrwała. Polska przygotowuje się do rozkwitu. W miarę jak zbliża się maja 2025 roku oczekiwania rosną. To coś więcej niż data w kalendarzu. To próg. Moment transformacji. Moment, na który pokolenia będą patrzeć wstecz i mówić, to tutaj wszystko się zmieniło.